Jeszcze wilgotne, poranne, zroszone, późno letnie kwiaty. Dzień dobry, dzień dobry. Witam w kurniku Kazika w ten środowy, piękny poranek. Ja jestem Kazik, czasem lubię dawać w gazik, ale to nie teraz, dlatego że teraz chciałbym wam pokazać śrutowanie kukurydzy, ale ze względu na to, że kukurydza do mnie jeszcze nie dotarła, jeszcze nie dojechała, właśnie otrzymałem informację od InPostu, że przesyłka jeszcze jest w drodze. W związku z tym w dzisiejszym odcinku zajmiemy się troszkę innym tematem. Tematem kurników. No bo jakby inaczej niż kurniki w kurniku Kazika. Zajmiemy się dezynfekcją kurników, przygotowaniem kurników na zimę, tak aby ptaki przebywając wewnątrz, no bo dni są coraz krótsze, noce coraz dłuższe, a w związku z tym nasze ptaki przebywają w swoich kurnikach coraz to dłużej, coraz prędzej wchodzą, a coraz później z nich wychodzą. I aby umilić im ten czas, który spędzają wewnątrz kurnika, warto... O! Tak! Czekałeś, aż będę nagrywał odcinek. Czekałeś, czekałeś i się doczekałeś, żeby mi przeszkadzać. Co to ja mówiłem? I żeby im umilić ten czas, który spędzają w kurnikach, a tego czasu, jak powiedziałem, jest coraz więcej, fajnie byłoby odświeżyć kurniki wewnątrz. W związku z tym w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak maluję, wapnuję, szpachluję kurniki. Ale co tu dużo mówić, zabieramy się do roboty. Zaczynam od usunięcia z kurników wszystkiego, co w środku, a więc całej ściółki, posprzątania, odkurzenia. Nie chce mi się tego robić, ale to trochę jest tak jak w szkole z odrabianiem lekcji. Nikt tego nie lubi, ale zrobić trzeba. A im szybciej, albo innymi słowy mówiąc, a im później, tym gorzej.
Kurniczek już wysprzątany na tak zwany cycuś, więc przyszła pora na kolejny krok, którym będzie malowanie. Ale zanim pomaluję, muszę sporządzić odpowiednią miksturę. Tutaj w tym wiaderku mam głównie wapno, takie wiecie, ze sklepu budowlanego. Do tego dosypałem trochę takiej gładzi szpachlowej, gipsowej gładzi szpachlowej, żeby się trochę lepiej trzymało. I dolałem trochę jakiejś tam starej białej emulsji do malowania ścian. Wszystko to teraz mieszam i za chwilę mogłem zrobić trochę, słuchajcie, mogłem to zrobić trochę bardziej gęste, więc chyba dosypię jeszcze trochę wapna, tak żeby ta mikstura ładnie zalepiała wszystkie dziury. Dosypię wapna, wymieszam i zabieram się za malowanie. Jak powiedziałem wcześniej, bardzo nie lubię tego robić, dlatego że jest to zajęcie żmudne, brudne, bo raczej nie sposób się nie pobrudzić. A oprócz tego, jeśli się nie uważa, to można sobie zrobić krzywdę. I tutaj słów kilka do tych osób, które może jeszcze nie wiedzą, ale wapno jest to substancja żrąca. Być może ja się nie znam, słuchajcie, być może klepię bzdury, ale jak to się mówi, lepiej zapobiegać niż leczyć, więc wolę profilaktycznie powiedzieć dla tych, którzy nigdy jeszcze nie mieli okazji pracować z wapnem lub dla tych, którzy nie mają takiej wiedzy. To mój kuzyn, słuchajcie, kiedyś właśnie malował drzewka takim wapnem rozpuszczonym w wodzie i pracował w rękawicach, tak jak ja. Te rękawice namokły mu tym wapnem, także miało to dostęp do jego skóry. Kiedy zdjął rękawiczki, okazało się, że dłonie są poparzone. Dłonie w ogóle miał w kolorze zielonym, skóra tak zareagowała. Więc ostrzegam. Być może są różne rodzaje wapna, być może jedno jest żrące, drugie nie jest żrące. Ja tego nie wiem. Dlatego, jak powiedziałem, wolę być ostrożny i przezorny. Uważajcie, żeby nie pobrudzić sobie rąk tą substancją. Wapno, z tego co wiem, jest substancją żrącą, a więc może wam wypalić dziury na skórze. Oczywiście nie od razu, to nie jest tak, że włożycie palce i wyciągniecie same kości. To musi jakiś czas zadziałać, ale jeśli pobrudzicie sobie ręce To raczej rekomenduję, aby te ręce niezwłocznie z tego wapna umyć i pilnować, aby rękawiczki nie nasiąkły. Najlepiej robić to w gumowych rękawiczkach, których ja tutaj nie mam, ale będę się starał uważać. Ja będę malował wałkiem i pędzelkiem. No niestety, gdybym miał większe narzędzia, to użyłbym większych, poszłoby szybciej, ale nie mam, więc trzeba działać tym, co się ma i nie marudzić. Właściwie to na początek narożniki polecę pędzelkiem, wszystkie narożniki, wszystkie zakamarki. Postaram się zrobić to tak, aby w jak największym stopniu zalać wszystkie szczeliny, bo w szczeliny lubią wchodzić pasożyty. A jeśli już malujemy i odświeżamy kurnik, no to warto to zrobić raz a dobrze. Nie tylko żeby w kurniku było czysto i jasno, ale też żeby zapobiegać chowaniu się tych pasożytów w te małe szczelinki, bo one właśnie tam najbardziej lubią się chować. Pomaluję, tak jak powiedziałem, wszystkie narożniki, najpierw wszystkie szczeliny, a później te płaskie powierzchnie będę malował wałkiem. No, pająku, uciekaj! Chodź, wezmę cię, bo ty tutaj zginiesz. Chodź, wychodź, wychodź, wychodź. Chodź, no. Poszedł. No tak, minęło już trochę czasu. Jeśli miałbym strzelać, to powiedziałbym, że może nawet 2, a może nawet 3 godziny, bo nie patrzyłem na zegarek, ale w tym czasie starałem się pozatykać wszelkie dziury, wszelkie szpary. Pomalowałem wszystko, pozdejmowałem to, co było możliwe do demontażu. Pomalowałem oddzielnie, na przykład tutaj zobaczcie tą listewkę, która tutaj była, oraz tą stąd, która zapobiegała wysypywaniu się ściółki na zewnątrz. To wszystko mi schnie jak wyschnie. Będę wszystko montował. Mam nadzieję, że do wieczora ta farba, wróć, to wapno, którym malowałem, ta mikstura, że do wieczora wyschnie i że kurki będą mogły wrócić do świeżego, czystego kurniczka.
Do wysprzątania zostały mi jeszcze dwa. Jestem pewien, że dzisiaj tego nie obrobię, bo tak jak powiedziałem, jest to sporo roboty. Kilka ładnych godzin na taki jeden kurnik. Także sukcesywnie, pomału będę się starał odświeżyć wszystkie kurniki, do czego i Was również serdecznie zachęcam. A w tym odcinku, w tym materiale to już wszystko. Ja dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że ten materiał będzie przydatny. Jeśli się podobał, to nie zapomnij zostawić łapki w górę. Będzie mi miło, jeśli napiszesz jakiś komentarz, bo dzięki Waszym komentarzom algorytm YouTube pozwala, aby te materiały docierały do większego grona osób. Jeśli nie chcesz przegapić kolejnych odcinków, a jeszcze nie subskrybujesz, to koniecznie zasubskrybuj kanał z ikoną dzwoneczka, tak aby nie przegapić kolejnych odcinków. A w tym materiale już się z Wami żegnam. Dziękuję Wam za oglądanie. Pozdrawiam jak zwykle wszystkich widzów ciepłych i zimnych. Mówił do Was Kazik. Idę teraz dawać w gazik, a my co? Widzimy się w kolejnym odcinku.